Wyobraźmy sobie spółkę, która działa od kilku lat. Ma uporządkowaną księgowość, współpracuje z biurem rachunkowym, ma osoby odpowiedzialne za obieg dokumentów, a rozliczenia podatkowe są wykonywane terminowo. Właściciele i zarząd koncentrują się na tym, co jest dla biznesu najważniejsze. Na pozyskiwaniu klientów, na nowych kontraktach, na realizacji usług, na zatrudnieniu ludzi. W tym układzie podatki bardzo często schodzą do roli sprawy technicznej. W praktyce wygląda to tak, że księgowość zamyka miesiąc, przesyła wyliczenia, a zarząd akceptuje przelewy. Jeżeli pojawiają się pytania, są rozwiązywane w sposób operacyjny, poprzez wiadomość mail lub krótką rozmowę. Decyzje podatkowe nie są dokumentowane w formie notatek, analiz czy też opinii. Część ustaleń ma charakter zwyczajowy. Coś jest rozliczane w określony sposób, ponieważ zawsze tak było. Księgowość tak robi albo tak wynika z naszej praktyki. Mija czas, spółka rośnie. Być może zmienia się struktura wspólników, być może wymienia się zarząd, albo odpowiedzialność za finanse przechodzi na inną osobę. Być może spółka wchodzi w nowy segment działalności, w którym rozliczenia podatkowe są bardziej złożone niż dotychczasowe. I nagle okazuje się, że to, co było kilka lat temu jedynie detalem w bieżącej pracy, wraca jako problem strategiczny. Pojawia się pismo z Urzędu Skarbowego albo z organu celno-skarbowego. Dotyczy okresów sprzed kilku lat. Odnosi się do konkretnych rozliczeń, konkretnych dokumentów, konkretnych zdarzeń gospodarczych. Pismo nie zawiera pytania, czy podatnik pamięta, dlaczego działał w określony sposób. Pismo dotyczy skutków podatkowych i zapowiada formalne działania, kontrolę, postępowanie, weryfikację rozliczeń, a czasem także czynności zmierzających do zabezpieczenia lub egzekucji administracyjnej. W tym momencie pojawia się pytanie, które powtarza się w wielu firmach i spółkach. Jak to możliwe, że urząd wraca do spraw sprzed tylu lat, skoro podatnik był przekonany, że ryzyko już wygasło? W tle pojawia się kolejna myśl. Skoro przez lata nie było żadnych sygnałów, to czy to nie oznaczało, że urząd nie miał zastrzeżeń? I tu zaczyna się istota dzisiejszego odcinka. W podatkach cisza nie jest informacją o bezpieczeństwie. Cisza bardzo często oznacza jedynie to, że podatnik nie widzi działań, które organ wykonuje w tle. Witajcie w podcaście Biznes bez pułapek. To jest przestrzeń, w której rozmawiamy o prowadzeniu biznesu, podatkach, nieruchomościach i odpowiedzialności w sposób, który pozwala podejmować decyzje świadomie i z wyprzedzeniem, zanim konsekwencje staną się realnym problemem finansowym, prawnym albo organizacyjnym. W dzisiejszym odcinku skupimy się na decyzjach podatkowych właścicieli, firm i spółek, które wracają po latach. Wyjaśnię, czym w praktyce jest przedawnienie zobowiązań podatkowych, dlaczego nie zawsze działa w sposób, którego oczekują podatnicy. Wskażę również zaniedbania, jakie najczęściej popełniają właściciele i zarządy, jakie są skutki finansowe i prawne takich sytuacji oraz jak na to wszystko wpływają planowane i wprowadzane zmiany w przepisach. Pierwszy mit to mit bierności, czyli skoro nic nie zrobiłem, to mnie to nie dotyczy.
Jednym z najbardziej niebezpiecznych mitów w praktyce podatkowej jest przekonanie, że skoro podatnik nie podejmował działań, to sprawa go nie dotyczy. Brak działania ze strony podatnika nie oznacza braku działania ze strony organu. W praktyce urząd bardzo często wszczyna kontrolę lub postępowanie tuż przed upływem terminu przedawnienia. Z perspektywy organu jest to działanie racjonalne. Z perspektywy podatnika natomiast jest to zaskakujące, ponieważ przez lata nie było widocznych sygnałów. Wszczęcie kontroli albo postępowania powoduje zawieszenie biegu przedawnienia. Oznacza to również, że czas, który podatnik uznawał za bezpieczny, przestaje mieć znaczenie. Sprawa sprzed lat staje się sprawą bieżącą, często obciążoną odsetkami i dodatkowymi sankcjami. Jeżeli podatnik nie reaguje, nie składa wyjaśnień, nie wnosi środków zaskarżenia albo nie zarządza sprawą aktywnie, to ryzyko eskaluje. Decyzja staje się ostateczna, a następnie może zostać wszczęta egzekucja. Egzekucja natomiast oznacza natychmiastowe skutki finansowe, ale także może wpływać na bieg przedawnienia poprzez jego przerwanie. Przejdźmy teraz do takiej teoretycznej kwestii, jaką jest przedawnienie zobowiązań podatkowych. Przedawnienie zobowiązania podatkowego jest instytucją prawa podatkowego, której podstawowym celem jest wyznaczenie granicy czasowej odpowiedzialności podatnika wobec państwa. Po upływie określonego terminu urząd skarbowy albo urząd celno-skarbowy co do zasady traci możliwość dochodzenia zapłaty podatków w drodze przymusu, czyli poprzez egzekucję administracyjną. W założeniu ma to chronić podatników przed nieograniczoną w czasie odpowiedzialnością oraz zapewnić stabilność obrotu gospodarczego i przewidywalność rozliczeń. Zgodnie z przepisami ordynacji podatkowej zobowiązania podatkowe przedawniają się co do zasady po upływie 5 lat. Ten termin nie jest jednak liczony w sposób intuicyjny. Nie liczy się ani data złożenia deklaracji, ani moment faktycznej zapłaty podatku. Termin przedawnienia biegnie od końca roku kalendarzowego, w którym upłynął termin płatności zobowiązania podatkowego. Już na tym etapie widać, że rzeczywisty okres odpowiedzialności podatkowej bywa dłuższy niż proste 5 lat, ponieważ sposób liczenia terminu przesuwa moment końcowy na koniec roku. W praktyce oznacza to często 6, 7, a czasem nawet 8 lat realnego ryzyka podatkowego. Dla przedsiębiorców i spółek jest to szczególnie istotne, ponieważ skutki decyzji podatkowych podjętych na wczesnym etapie działalności potrafią ujawnić się w zupełnie innym momencie rozwoju firmy, często wtedy, gdy struktura organizacyjna, zarząd albo właściciele są już inni, a dokumentacja jest archiwalna i trudniejsza do odtworzenia. Jednocześnie należy wyraźnie podkreślić, że przedawnienie w prawie podatkowym nie ma charakteru absolutnego ani automatycznego. Upływ czasu sam w sobie nie zawsze prowadzi do wygaśnięcia ryzyka podatkowego. Jest to instytucja warunkowa, silnie uzależniona od działań organów podatkowych oraz od reakcji podatnika. Kluczowe jest rozróżnienie dwóch mechanizmów: zawieszenia biegu przedawnienia i przerwania biegu przedawnienia. Każdy z nich działa inaczej i wywołuje odmienne konsekwencje. Zawieszenie biegu przedawnienia oznacza, że przez określony czas termin nie biegnie, a po ustaniu przyczyny zawieszenia biegnie on dalej, ale już z przesunięciem o tę przerwę.
Do zawieszenia dochodzi przede wszystkim wtedy, gdy sprawa podatkowa pozostaje w toku formalnych procedur. Najczęściej jest to czas trwania postępowania podatkowego prowadzonego w sprawie konkretnego zobowiązania. Jeżeli organ wszczął postępowanie dotyczące danego podatku i danego okresu, czas trwania postępowania nie jest wliczany do terminu przedawnienia, co w praktyce potrafi istotnie wydłużyć okres, w którym organ może wydać rozstrzygnięcie. Zawieszenie biegu przedawnienia następuje również w czasie trwania kontroli podatkowej. Wszczęcie kontroli podatkowej często dotyczy okresów sprzed kilku lat, a jej przebieg bywa długotrwały, szczególnie gdy kontrola obejmuje więcej niż jeden podatek lub kilka okresów rozliczeniowych. Z punktu widzenia przedsiębiorcy istotne jest to, że sama kontrola może wprost wpływać na termin przedawnienia, ponieważ powoduje, że czas, który podatnik uznawał za upływający, przestaje go przybliżać do końca ryzyka. Analogiczny skutek występuje w przypadku kontroli celno-skarbowej. Kontrola celno-skarbowa jest narzędziem szerszym niż kontrola podatkowa i bywa stosowana zwłaszcza wtedy, gdy organ chce kompleksowo badać rozliczenia, w tym kwestie dotyczące podatku VAT, obrotu towarowego, dokumentacji, a także prawidłowości rozliczeń w dłuższym horyzoncie. W praktyce kontrole celno-skarbowe częściej obejmują większe zakresy danych i bywają bardziej intensywne, co przekłada się na ich znaczenie dla biegu przedawnienia. Zawieszenie może wystąpić także w czasie postępowania przed sądem administracyjnym, jeżeli podatnik zaskarżył decyzję organu. Jest to szczególnie ważne, ponieważ spór sądowy potrafi trwać długo, a jednocześnie nie skraca ryzyka podatkowego. W praktyce oznacza to, że podatnik może prowadzić wieloletni spór o decyzję i przez cały ten okres pozostaje w obszarze odpowiedzialności związanej z danym zobowiązaniem. Kolejną istotną przesłanką zawieszenia jest zabezpieczenie zobowiązania podatkowego na majątku podatnika lub spółki. Zabezpieczenie bywa traktowane jako czynność techniczna, ale jego skutki są dużo poważniejsze. Jeżeli organ zabezpieczy zobowiązanie, konsekwencją tego, że termin przedawnienia może nie biec w okresie obowiązywania zabezpieczenia, a to wprost wydłuża czas ryzyka. Drugim mechanizmem jest przerwanie biegu przedawnienia. Przerwanie oznacza, że dotychczasowy okres przestaje mieć znaczenie, a termin pięcioletni zaczyna biec od nowa. Najczęściej dzieje się tak w wyniku skutecznych czynności egzekucyjnych. W praktyce może to być zajęcie rachunku bankowego, zajęcie wierzytelności, zajęcie wynagrodzenia albo innych składników majątku podatnika lub spółki. Z punktu widzenia przedsiębiorcy konsekwencja jest bardzo konkretna. Zobowiązanie, które było bliskie przedawnienia, może zostać objęte nowym, pełnym okresem odpowiedzialności. Co istotne, w realiach biznesowych przerwanie biegu przedawnienia często jest dostrzegane dopiero wtedy, gdy egzekucja już trwa, a skutki finansowe są natychmiastowe i wpływają na płynność finansową danego przedsiębiorstwa. W tym miejscu trzeba też jasno powiedzieć, że przedawnienie nie oznacza automatycznego zniknięcia zobowiązania. W praktyce przedawnienie ogranicza możliwość przymusowego dochodzenia zapłaty, ale skuteczność tej ochrony zależy od tego, czy podatnik potrafi świadomie reagować na działania organu i czy korzysta z przysługujących mu praw. Bierne oczekiwanie na upływ czasu, brak reakcji, brak odwołań albo ignorowanie korespondencji bardzo często prowadzą do sytuacji odwrotnej od zamierzonej. Zamiast przybliżać do przedawnienia, powodują eskalację sprawy, wydanie decyzji ostatecznej i wszczęcie egzekucji administracyjnej, która może przerwać bieg przedawnienia i uruchomić nowy okres ryzyka.
W ten sposób przedawnienie, które w teorii miało pełnić funkcję gwarancyjną, w praktyce przestaje działać ochronnie, jeżeli podatnik nie zarządza sprawą aktywnie. To właśnie w tych mechanizmach kryje się odpowiedź na pytanie, dlaczego zobowiązania podatkowe sprzed wielu lat wracają w momencie, gdy podatnik był przekonany, że upływ czasu zapewnia mu bezpieczeństwo. Przedawnienie nie jest biernym procesem, który działa sam, niezależnie od otoczenia. Jest instytucją wymagającą świadomości, kontroli oraz konsekwentnego zarządzania ryzykiem podatkowym. Jeżeli chcesz omówić swoją sytuację, zwłaszcza gdy w Twoim biznesie pojawiają się transakcje nietypowe lub rozliczenia o istotnej wartości, możesz skontaktować się ze mną przez formularz kontaktowy na mojej stronie albo kliknąć umów konsultację również na mojej stronie. W takich sprawach szybka reakcja bardzo często decyduje o tym, czy ryzyko podatkowe da się jeszcze skutecznie opanować. Teraz przejdźmy do kwestii, co konkretnie zaniedbują właściciele firm i spółek. Pierwsze zaniedbanie to przekonanie, że skoro urząd się nie odzywa, to problem nie istnieje. Jest to myślenie życzeniowe, ponieważ organy podatkowe nie mają obowiązku informowania podatnika o wszystkich czynnościach, które wykonują. Część działań odbywa się w tle. Są to analizy, typowania, weryfikacje krzyżowe, kontrole prowadzone u kontrahentów, porównywanie danych z plików JPK oraz inne czynności, które podatnik widzi dopiero wtedy, gdy organ uzna, że nadszedł moment na działanie formalne. W praktyce brak pisma nie oznacza braku ryzyka. Oznacza jedynie, że podatnik nie jest jeszcze na etapie formalnych działań w swojej sprawie, albo że działania organu jeszcze nie przybrały formy, o której podatnik musi zostać powiadomiony. Drugie zaniedbanie to całkowite zawierzenie księgowości. Księgowy rozlicza dokumenty, ale nie ponosi odpowiedzialności podatkowej wobec urzędu. Podatnikiem zawsze jest właściciel firmy albo spółka. To podatnik odpowiada za skutki błędów, nawet jeżeli nie miał świadomości, że coś zostało rozliczone nieprawidłowo. W praktyce szczególnie problematyczne jest to, że księgowość często zostaje obarczona decyzjami, które nie są decyzjami księgowymi, ale podatkowymi. Dotyczy to kwalifikowania kosztów, ustalenia momentu rozpoznawania przychodu, rozliczania zdarzeń nietypowych, transakcji jednorazowych, reorganizacji, rozliczeń w VAT albo w podatkach dochodowych. Jeżeli takie decyzje nie są poprzedzone analizą i nie są udokumentowane, to w razie sporu podatnik nie ma materiału, który pozwalałby wykazać należytą staranność. Trzecie zaniedbanie to brak refleksji nad decyzjami podatkowymi podejmowanymi kilka lat wcześniej. Wielu przedsiębiorców nie pamięta, dlaczego coś zostało rozliczone w określony sposób. Nie ma dokumentacji decyzyjnej, nie ma opinii, nie ma zabezpieczenia interpretacyjnego. W momencie kontroli organ nie pyta o intencje, tylko o skutki. Brak zabezpieczenia interpretacyjnego jest w praktyce jednym z najważniejszych źródeł problemów. Jeżeli przedsiębiorca albo spółka podejmuje decyzję podatkową w obszarze niejednoznacznym, to brak interpretacji indywidualnej albo brak profesjonalnej opinii oznacza, że w razie kontroli nie istnieje instrument, który chroniłby podatnikiem przed zakwestionowaniem rozliczenia. Wtedy spór toczy się na poziomie argumentacji, dowodów i oceny prawnej, a to zawsze wiąże się z czasem, kosztami i niepewnością. A teraz przejdźmy do istotnej kwestii, czyli co naprawdę grozi właścicielom firm i członkom zarządu, czyli odpowiedzialności karno-skarbowej. W tym miejscu należy bardzo wyraźnie oddzielić dwa porządki odpowiedzialności, które w praktyce są często utożsamiane, a które funkcjonują zupełnie na różnych zasadach. Odpowiedzialność podatkowa regulowana przez ordynację podatkową dotyczy zobowiązania do zapłaty podatku. Natomiast odpowiedzialność karna skarbowa, uregulowana w kodeksie karnym skarbowym, dotyczy naruszenia obowiązków podatkowych i ma charakter osobisty.
Kodeks karny skarbowy nie sankcjonuje samego faktu istnienia zaległości podatkowej. Sankcjonuje określone zachowania, które ustawodawca uznał za społecznie szkodliwe. Są to w szczególności działania lub zaniechania polegające na złożeniu nierzetelnej deklaracji, podawaniu nieprawdy, zatajeniu prawdy, narażeniu podatku na uszczuplenie, braku wymagalnych rozliczeń albo prowadzeniu dokumentacji w sposób niezgodny z przepisami. Kluczowe znaczenie ma to, że adresatem odpowiedzialności karnej zawsze jest osoba fizyczna. Spółka jako podmiot prawa handlowego nie ponosi odpowiedzialności karnej skarbowej. Spółka może być stroną postępowania podatkowego i zapłacić podatek, odsetki oraz sankcje administracyjne. Natomiast w postępowaniu karnym skarbowym organ wskazuje konkretne osoby: członków zarządu, wspólników prowadzących sprawy spółki, dyrektorów finansowych, a w określonych sytuacjach również głównych księgowych lub inne osoby faktycznie odpowiedzialne za rozliczenia podatkowe. W praktyce oznacza to, że odpowiedzialność karna skarbowa jest oderwana od bytu spółki. Zmiana struktury właścicielskiej, zmiana zarządu, a nawet likwidacja spółki nie powodują automatycznego wygaśnięcia ryzyka karnego po stronie osób, które w przeszłości podejmowały decyzje podatkowe albo odpowiadały za ich realizację. Szczególnie istotne jest to, że przedawnienie zobowiązania podatkowego nie jest równoznaczne z przedawnieniem odpowiedzialności karnej. Są to dwa odrębne reżimy prawne, które rządzą się własnymi terminami i własną logiką. Przedawnienie podatku oznacza ograniczenie możliwości egzekwowania należności pieniężnej, natomiast odpowiedzialność karna skarbowa przedawnia się według zasad określonych w kodeksie karnym skarbowym, często w innym horyzoncie czasowym. Przez wiele lat w praktyce organów podatkowych funkcjonowała kontrowersyjna praktyka polegająca na wszczynaniu postępowań karnych skarbowych w celu wpływania na bieg przedawnienia zobowiązań podatkowych. Postępowania te bywały inicjowane na etapie, gdy termin przedawnienia był bliski upływu, a ich rzeczywistym celem nie zawsze było pociągnięcie do odpowiedzialności karnej, lecz zatrzymanie biegu czasu po stronie podatkowej. Obecnie kierunek zmian legislacyjnych zmierza do formalnego rozdzielenia tych dwóch porządków. Ograniczane jest wykorzystywanie postępowań karnych skarbowych jako instrumentu wpływającego na przedawnienie zobowiązań podatkowych. Ten kierunek zmian prowadzi do zasadniczego przesunięcia ciężaru ryzyka. Odpowiedzialność podatkowa spółki przestaje być jedynym problemem. Coraz większego znaczenia nabiera osobista odpowiedzialność członków zarządu oraz osób faktycznie zarządzających rozliczeniami podatkowymi, niezależnie od tego, czy spółka ostatecznie zapłaciła podatek, czy też zobowiązanie uległo przedawnieniu. W praktyce postępowań karnych skarbowych kluczowe znaczenie ma ocena winy oraz stopnia zawinienia. Organ nie bada wyłącznie tego, czy doszło do uszczuplenia podatku. Bada również to, czy dana osoba miała świadomość ryzyka, czy mogła je przewidzieć oraz czy podjęła działania w celu jego ograniczenia. To właśnie w tym miejscu pojawia się pojęcie należytej staranności, które w sprawach karno-skarbowych ma znaczenie fundamentalne. Brak zabezpieczenia interpretacyjnego, brak opinii podatkowej, brak dokumentacji decyzyjnej albo brak jakiegokolwiek śladu analizy ryzyka są w praktyce bardzo często interpretowane na niekorzyść osoby obwinionej.
Nawet jeżeli dana osoba subiektywnie była przekonana o prawidłowości rozliczeń, to w postępowaniu karnym skarbowym liczy się możliwość wykazania, że decyzje były podejmowane w sposób świadomy, przemyślany i oparty na racjonalnych przesłankach. Właśnie dlatego odpowiedzialność karna skarbowa nie powinna być traktowana jako dodatek do podatków, a nie jako abstrakcyjne ryzyko. Jest to realny obszar odpowiedzialności osobistej, który ujawnia się bardzo często dopiero po latach, w momencie gdy organ podatkowy wraca do dawnych rozliczeń, a osoby odpowiedzialne nie dysponują już dokumentami, argumentami ani zabezpieczeniami, które mogłyby stanowić podstawę obrony. Z perspektywy właścicieli firm i członków zarządu oznacza to jedno. Decyzje podatkowe nie powinny być analizowane wyłącznie przez pryzmat kwoty podatku do zapłaty. Każda istotna decyzja podatkowa powinna być oceniana również pod kątem potencjalnych konsekwencji karno-skarbowych, ponieważ to właśnie one najczęściej mają charakter osobisty i długofalowy. Jeżeli chcesz omówić swoją sytuację, zwłaszcza gdy w Twoim biznesie pojawiają się transakcje nietypowe lub rozliczenia o istotnej wartości, możesz się ze mną skontaktować poprzez moją stronę www.mklegal.eu i tam kliknąć umów konsultację. Teraz przejdźmy do omówienia istotnych zmian, które potencjalnie mają wejść w życie w tym roku. Od dłuższego czasu w materiałach prasowych i analizach eksperckich pojawia się jeden wyraźny wątek. Ministerstwo Finansów konsekwentnie podejmuje działania, które zmierzają do ograniczenia praktycznych skutków przedawnienia, zwłaszcza w sprawach, w których organy podatkowe wracają do rozliczeń sprzed wielu lat. Coraz częściej mówi się o tym, że projektowane i wprowadzane zmiany prowadzą do wydłużenia realnego okresu odpowiedzialności podatników. I to jest bardzo ważna zmiana perspektywy. Przedawnienie przestaje być traktowane jako twarda granica czasowa, a zaczyna funkcjonować jako mechanizm, którego działanie w dużej mierze zależy od aktywności organów podatkowych. W praktyce oznacza to jedno. Przedsiębiorcy nie mogą już zakładać, że po upływie określonego czasu ryzyko podatkowe po prostu znika. Nawet jeśli formalny termin przedawnienia się zbliża, nie oznacza to, że sprawa jest definitywnie zamknięta. Szczególnie istotny jest tutaj obszar relacji pomiędzy zobowiązaniami podatkowymi a odpowiedzialnością karno-skarbową. Przez lata funkcjonowała praktyka, w której postępowanie karne skarbowe było wykorzystywane jako narzędzie wpływania na bieg terminu przedawnienia podatkowego. Ten sposób działania był szeroko krytykowany i dziś widać wyraźnie kierunek zmian zmierzających do jego ograniczenia. Jednocześnie jednak dzieje się coś innego, o czym mówi się rzadziej, a co ma bardzo duże znaczenie praktyczne. Coraz wyraźniej rozdziela się przedawnienie zobowiązania podatkowego od odpowiedzialności karnej skarbowej. To oznacza, że nawet wtedy, gdy podatek nie może być już skutecznie egzekwowany, odpowiedzialność karno-skarbowa osób fizycznych może nadal pozostawać aktualna. W praktyce ciężar ryzyka przesuwa się więc z poziomu spółki na poziom osób, które podejmowały decyzje podatkowe. Mówimy tu o członkach zarządu, osobach faktycznie zarządzających rozliczeniami, a czasem także o wspólnikach prowadzących sprawy spółki. To jest zasadnicza zmiana sposobu myślenia o bezpieczeństwie podatkowym. I właśnie dlatego te zmiany budzą tak duże kontrowersje. Z jednej strony mamy deklarację o porządkowaniu systemu i zwiększeniu jego efektywności, a z drugiej strony realne osłabienie poczucia pewności prawa i możliwości długoterminowego planowania ryzyk w biznesie. W praktyce przedsiębiorcy muszą dzisiaj przyjąć, że przedawnienie coraz rzadziej pełni rolę gwarancji bezpieczeństwa. Coraz częściej jest elementem, którego znaczenie zależy od aktywności organów podatkowych oraz od przyjętej strategii procesowej i od tego, czy decyzje podatkowe były podejmowane w sposób świadomy i odpowiednio zabezpieczony.
Skutki decyzji podatkowych sprzed lat bardzo rzadko ograniczają się wyłącznie do konieczności zapłaty zaległego podatku. W praktyce konsekwencje mają charakter wielowarstwowy i kumulują się, często ujawniając się stopniowo w toku kontroli, postępowań oraz sporów z organami podatkowymi. Pierwszą konsekwencją jest sama zaległość podatkowa, czyli kwota podatku, którą organ uznaje za niezapłaconą albo zaniżoną. Już na tym etapie podatnik styka się z problemem finansowym, który dotyczy rozliczeń sprzed kilku lat, a więc środków, które dawno zostały rozdysponowane w bieżącej działalności. Drugą konsekwencją są odsetki za zwłokę. W długotrwałych sprawach podatkowych to właśnie odsetki potrafią istotnie zwiększyć łączny ciężar finansowy, nierzadko w sposób nieproporcjonalny do pierwotnej kwoty sporu. W efekcie zobowiązanie, które na początku wydawało się relatywnie niskie, po kilku latach przybiera wymiar realnego obciążenia dla płynności finansowej przedsiębiorstwa. Trzecią konsekwencją mogą być dodatkowe sankcje podatkowe. Dotyczy to w szczególności obszarów, w których przepisy przewidują dodatkowe zobowiązania, np. ustawa o VAT, lub podwyższone konsekwencje w przypadku uznania, że naruszenia miały charakter istotny. W praktyce sankcje te bywają nakładane niezależnie od subiektywnej oceny podatnika co do prawidłowości jego rozdziałań. Czwartą konsekwencją jest egzekucja administracyjna. Jeżeli decyzja podatkowa stanie się ostateczna i wykonalna, a należność nie zostanie uregulowana, organ podatkowy może sięgnąć po środki przymusu. Może dojść do zajęcia rachunków bankowych, zajęcia wierzytelności lub innych składników majątku. W przypadku spółek takie działania wprost wpływają na płynność finansową, zdolność regulowania zobowiązań wobec kontrahentów oraz na bieżące funkcjonowanie przedsiębiorstwa. Piątą, często najbardziej dotkliwą konsekwencją jest odpowiedzialność karna skarbowa. W tym obszarze ryzyko nie dotyczy już spółki jako podmiotu, lecz konkretnych osób fizycznych, członków zarządu, wspólników prowadzących sprawy spółki albo faktycznie odpowiedzialnych za rozliczenia podatkowe. Co istotne, nawet jeżeli zobowiązanie podatkowe ulegnie przedawnieniu, nie oznacza to automatycznego wygaśnięcia ryzyka karnego skarbowego. Odpowiedzialność ta funkcjonuje według odrębnych zasad i w innym horyzoncie czasowym. W praktyce może to prowadzić do długotrwałych postępowań, istotnego obciążenia organizacyjnego przedsiębiorstwa oraz realnych ryzyk osobistych po stronie osób zarządzających. Sprawy podatkowe, które na poziomie spółki wydawały się zamknięte, wracają w formie postępowań karno-skarbowych wobec konkretnych osób. Skutki takich sporów są widoczne również w szerszym kontekście biznesowym. Pojawiają się problemy w procesach restrukturyzacyjnych, przy sprzedaży spółki, w negocjacjach z inwestorem lub bankiem oraz w trakcie badań prawnych due diligence. Ryzyko podatkowe i karnoskarbowe staje się czynnikiem blokującym decyzje strategiczne, ponieważ utrudnia rzetelną ocenę sytuacji finansowej i prawnej przedsiębiorstwa. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku podcastu Biznes bez pułapek. Jeżeli ten temat rezonuje z Waszym doświadczeniem, to bardzo dobry sygnał. Oznacza to, że prowadzicie biznes świadomie i nie uciekacie od trudnych pytań o odpowiedzialność, ryzyko i długofalowe konsekwencje decyzji podatkowych. Dzisiejszy odcinek miał pokazać jedno bardzo wyraźnie. Decyzje podatkowe nie kończą się w momencie złożenia deklaracji ani chwili zapłaty podatku. Przedawnienie nie zawsze działa w sposób, którego przedsiębiorcy się spodziewają, a odpowiedzialność, zwłaszcza osobista odpowiedzialność karno-skarbowa, potrafi wrócić po latach, często w najmniej spodziewanym momencie. Jeżeli chcecie pogłębić te zagadnienia, zapraszam Was do zapisu na mój newsletter na stronie www.mklegal.eu. To tam dzielę się dodatkowymi materiałami i komentarzami, których nie publikuję w podcaście.
Są one bardziej szczegółowe, często odnoszą się do realnych problemów, z którymi przedsiębiorcy mierzą się na co dzień i pokazują, jak teoria przekłada się na praktykę. Jeżeli natomiast jesteście w momencie, w którym chcecie uporządkować kwestię odpowiedzialności, zabezpieczenia majątku albo zaplanować dalsze kroki w biznesie w sposób świadomy i bezpieczny, to zapraszam Was do kontaktu poprzez moją stronę internetową. Takie rozmowy mają największy sens wtedy, gdy odbywają się zanim pojawi się pismo z urzędu, kontrola albo postępowanie, a nie dopiero wtedy, gdy margines manewru zaczyna się dramatycznie kurczyć. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zostawicie ocenę i krótką recenzję w swojej aplikacji podcastowej. Dzięki temu Biznes bez pułapek dociera do kolejnych przedsiębiorców, którzy tak jak Wy chcą prowadzić biznes w sposób przemyślany, a nie reaktywny. Znajdziecie mnie także na LinkedInie, Facebooku, Instagramie i TikToku jako Maria Kotaniec-Godlewska, gdzie na bieżąco komentuję tematy z pogranicza prawa, podatków i realnego prowadzenia biznesu. Odcinki Biznesu bez pułapek ukazują się obecnie co 2 tygodnie. Już teraz Was zapraszam na kolejny, bo w biznesie naprawdę warto wiedzieć, gdzie kończy się iluzja bezpieczeństwa, a zaczyna realna odpowiedzialność.